Cześć, witajcie drogie koziorożce. Zapraszam Was na rozkład tygodniowy od piątego, przepraszam, od jedenastego do siedemnastego marca. Oczywiście bierzcie to, co z Wami rezonuje. To jest rozkład ogólny dla tego znaku, tak na ten tydzień. Zwróćcie uwagę na swój ascendent, księżyc oraz Wenus, jeśli chodzi o miłość i o związki, jak i wedyjski, tak. Ja zapraszam Was do polubień, do subów, jak i na inne portale społecznościowe, gdzie jestem obecna wraz z codziennymi przekazami. I jak ktoś ma potrzebę taką, to zapraszam na czytania indywidualne. Kontakt y, do mnie jest w opisie pod spodem filmu. Także zobaczmy, z jaką energią wchodzicie, <clears throat> drogie diabełki, wraz z nowiem, tak? Wraz z nowiem. Temat tygodnia i co wychodzi Wam naprzeciw. Umiarkowanie, tak, umiarkowanie, stabilizacja. Oj, tutaj jeszcze co, dzieła materialne. No, będziecie coś odbudowywać. <laughs> Coś będziecie tworzyć, tak? To jest energia budowniczego, tworzyciela, tak? Wychodzenie z rutyny, wychodzenie z rutyny. <clears throat> No i co? Tutaj macie do czynienia z jakąś kobietą, jakimś może świeżym, nowym uczuciem. Księżniczka pucharów. No. I co? Tutaj czeka Was po prostu jakieś materialne szczęście, jakiś nowy biznes, nowy sukces. Tutaj wyruszacie z miejsca, tak? Wyruszacie w miejsca w Królu Mieczu. No, Król Mieczy to może być Wasza energia, jak i energia taka bardziej, że tak powiem, chłodna. Chłodna, taka kierująca się przede wszystkim nie uczuciami, ale jasną taką kalkulacją, tak, o co chodzi, żeby mieć tą stabilizację, bo to jest stabilizacja, to jest równowaga, taka osiągnięcie na spokojnie, tak, bez emocji, bo widzicie, to są, w tej talii są dwie karty umiarkowania. To jest akurat energia wody, uczuć, tak, to jest spokój, zrównoważenie tych uczuć, zrównoważenie tych emocji. <clears throat> I to jest takie fajne. To też energia jest strzelca. Zobaczmy dlaczego. Król mieczy, królowa kielichów. O, jakaś kobieta do Was wychodzi z uczuciami, albo Wy do kogoś, osoba spod znaku raka. I dziesiątka kielichów. A czego te karty mi się tak porobiły? No.
Czyli co? Rozpoczęcie jakiegoś nowego związku? Proszę, i as pentakli. Tylko czy wy podchodzicie chyba do tej osoby z dystansem, koziorożce? Tak mi się tak to rysuje, bo ta królowa, jak widać, ona y, do was wychodzi z pełnią uczuć, z pełnym kielichem, tak? I chce z wami zbudować tą stabilizację, chyba że to jest ktoś z przeszłości, z, na ko-, z kim mieliście już do czynienia. I tam moszło, może doszło do, do czegoś, co was po prostu tak trochę na dystans wzięło. Ale to zobaczymy, co pokażą inne karty. <clears throat> Bo tutaj jest pokazane szczęście rodzinne, stabilizacja, uczucia. Takie fajne krok po kroku budowanie nowego związku, tak? Z osobą spod znaku raka, skorpiona lub rybek. Chociaż to bardziej rak mi się rysuje. I teraz zobaczymy, co pozytywnego do Was przyjdzie w tym tygodniu. A, cztery puchary. Czyli co, cieszycie się tym, co macie, tak? Nic nie chcecie zmieniać. A tutaj jest karta słońca, karta szczęścia, radości, kochankowie, tak? Czyli co? I zakończenie pracy, świętowanie czegoś. No, macie wszystko ok, macie wszystko pod tym. Ale tu doszło wcześniej chyba do jakiejś zdrady, tak? Jakieś niespełni-, niespełnione marzenia. No, no. I wy chcieliście coś zainicjować, ale tutaj jakaś taka zaborcza energia się zarysowała, która zburzyła. I wy chyba przez to macie takie energie teraz zimne i się uleczacie być może z tego wszystkiego. Zobaczymy, dlaczego czwórka pucharów. Bo to jest taka też jest zmieszana przyjemność, jak sama karta mówi, tak, że to nie jest to, co wy chcieliście, tak, że wy chcecie coś innego, bo to jest pokazana rutyna. A wy macie swoją strefę komfortu w Królu Pentakli, wy macie stabilizację, wy macie fundusze, wy macie to wszystko i to jest pokazane na spodzie Królowa Mieczy. Wy tutaj jako Król Mieczy, a to jest jako Królowa Mieczy, czyli być może z tą osobą poprzednią, tak, wy wobec siebie jesteście tak nastawieni, bo z tej energii się uleczacie. Tutaj jest pokazane. No, a tutaj jest pokazana nowa miłość. Nowa miłość, nowy związek. Zakończenie jakiegoś takiego cyklu, który wam nie służył. Widzicie, bo tutaj na tej karta wieży się pokazała i odcięcie się od tego wszystkiego. No i w karcie tutaj jest Hierofanta, jest zakończenie i rozbudowa czegoś nowego. Więc król Pentakli ma to, czego chce, ma stabilizację, dom, rodzinę, rutynę, tak, pracę. No i jeśli wam tak pasuje, no to bardzo dobrze. Teraz na co uważać? Na co uważać, na co zwrócić uwagę? Lub na kogo?
Cesarzowa, matka, szefowa, szef, tak, przede wszystkim, tak, yy, tutaj może dojść do jakiegoś konfliktu, ktoś z przeszłości, tak, coś z przeszłości może do Was powrócić, coś, co Was zraniło, zraniło Wam serce, no i tutaj były wybory, walka taka wewnętrzna i to jest pod względem finansów. Albo matka, albo żona, albo e, kobieta o takim usposobieniu, tak, która, z którą mieliście do czynienia lub macie do czynienia. E, jeśli chodzi o finanse, uważajcie na finanse, tak, nie rozdawać, bo to jest zakończenie jakiegoś cyklu. Mhm. Bo ta osoba po prostu być może liczy na y, wasze też i pieniądze. Zobaczymy, dlaczego ta cesarzowa <clears throat> się pokazała, że wy musicie na nią uważać. Może to jest osoba taka, która wam narzuca swoje zasady, tak, i chce wami kierować. No. Tak, bo to jest toksyczna energia pod względem wyborów, obranie drogi. Tak, może jej się to nie podoba, a to jednak musicie pozostawić, odejść, bo wy macie kartę gwiazdy, karta gwiazdy wam sprzyja, tak, i nowe działania w tym kierunku. Mhm. Nowe działania, to jest pokazana królowa buław, kobieta z pożądaniem, z pasją. To i rozpoczęcie czegoś nowego. No. I tu jest rozpoczęcie nowych projekt, projektów i pójście w spełnienia marzeń. Tylko to jest właśnie wybór drogi. Musicie stanowczo postawić na swoim. I to jest wasza karta, wasza karta diabła, tak? Dlatego mówię, że jak koziorożce, no to moje diabełki. Że nie dać się zmanipulować jakiejś osobie, która będzie wam narzucać swoje zasady, swoje poglądy, swoje zdania, tak? Bo wy macie chyba własny wybór, własną wolę, tak? Czego wam nikt nie zabierze. Możecie jej wysłuchać, ale nie musicie robić tak, co ona wam powie. Na czym się skupić i na co poświęcić uwagę w tym tygodniu, koziorożce. Na czym się skupić i na czym poświęcić uwagę? Na przemyślenie, właśnie. Wy macie pustelnika, tak? I czwórka różdżek, zakończenie pracy, tak? Odpoczynek, cieszenie się z tego, co macie. Wy taką, uciekacie w taką swoją samotnię do domu, tak? Odpoczywacie, regenerujecie, planujecie sobie na spokojnie to, co wy chcecie osiągnąć. I to jest taka spokojna energia, tak? I tutaj jeszcze macie, o proszę, jakieś manipulacje, jakaś wieża. Co to się dzieje? O, ostateczność, tak? Bo coś z przeszłości związane z finansami. No, bo będziecie chyba o tym myśleć, tak? Coś, co jeszcze z przeszłości nie zostało zamknięte. I wy będziecie obierać plan lub czekać po prostu, aż to się wszystko zakończy. Bo jakieś sprawy jeszcze są zaległe. Dlaczego?
Bo coś jest w tajemnicy i wy, to jest w energii zawieszenia. To jest w energii zawieszenia i to jest, no jest jeszcze karta Słońca, jakieś sprawy związane z dziećmi, coś, co musiało odejść do przeszłości, tak? No, bo to były jakieś oszustwa, kłamstwa związane z nowym początkiem, z pasją. No, być może myśleliście, że to będzie jakieś wasze szczęście, tak? Bo karta Słońca to jest spełnienie marzeń, ale to też jest taka niedojrzała, nieodpowiedzialna energia, ta, która musi odejść do przeszłości. To jest odcięcie się od tego wszystkiego, no i rozpoczęcie czegoś nowego po kłamstwach, po zdradach. I też uważajcie, tak, jeśli rozpoczynacie coś nowego, przemyśleć te swoje nowe ten, y, postanowienia. I przede wszystkim postawić na swój własny rozwój, na własne projekty, na naukę, na samorealizację i zregenerować się. Jeśli macie problem ze zdrowiem, tutaj zregenerować się, a tym bardziej jeśli chodzi o kręgosłup, bo tutaj mi się kręgosłup rysuje w, właśnie w karcie wieży, tak? Tutaj możecie mieć problem z kręgosłupem, z wadą postawy, a jak kręgosłup, no to, to idzie wiadomo i na resztę ciała, tak? Na nogi i te sprawy. No i właśnie, wy tutaj będziecie przemyśleć, bo wy macie niepewność. Wy, karta Księżyca to też jest niepewność. Wy wszystkiego nie wiecie i nie wiecie, czy zaryzykować. I na tym się będziecie skupić, skupiać uwagę, tak? Co robić dalej, będziecie planować. <clears throat> Teraz, co odejdzie do przeszłości? Lub kto, co lub kto odejdzie do przeszłości w tym tygodniu? Co negatywnego albo coś w ogóle odejdzie do przeszłości. Piątka dysków, straty, tak? I tutaj jest y, rozpoczęcie czegoś nowego, działanie z pasją, jasno, by wyjść z tej energii przytłoczenia, z energii straty, wyjście z klatki i żeby osiągnąć tą stabilizację, tak, po tej wieży, po tym wszystkim. No, wyjście z energii przybicia i to będzie spełnienie marzeń, postawicie na swoje, na swoje własne działania i w końcu zaznacie to szczęście, tak? Tylko tutaj e, rysują się dwie kobiety, Królowa Mieczy i Królowa Dysków, tak? To może być partnerka, to może być żona, jak i osoba taka też i o takim usposobieniu, która ona chłodno podchodzi do Was nie z uczuciami, tylko przede wszystkim pod względem finansowym. I na tym się skupia, tak by osiągnąć jakieś właśnie cele w tym kierunku, ale te straty finansowe od Was odejdą.
Znaczy te, te problemy finansowe, tak, materialne, ale to też jest i problemy nie tylko pod względem materii, ale też i związane właśnie z jakimś nowym uczuciem, widzicie, względem cesarzowej. Po raz kolejny się cesarzowa pokazała i tu działania, jakieś fałszywe informacje tutaj będą, tak, w tym kierunku. No. Ale tutaj y, wy pozostawicie tą energię pod względem wyborów. Wy szczególnie postawicie na swoją własną realizację planów i wy odetniecie się od tego, zakończycie jakiś ten cykl i pójdziecie w nowy związek, ale chyba z kimś innym. Tak się tutaj rysuje, bo to już wcześniej się pokazała ta królowa kielichów. Być może osoba, która was darzy uczuciami, a ta młoda jakaś niedojrzała odejdzie do przeszłości, bo ta niedojrzała energia może być związana i z dziećmi, i z jakimś nowym projektem. Być może komuś pomagaliście, tak? Jakiejś młodej dziewczynie, która być może też chciała coś rozpocząć. I to odejdzie już do przeszłości. Jakiś nowy projekt, jakiś nowy start, być może pomoc w jakiejś kwestii y, związanej z tą młodą osobą. Bo tutaj mi się rysuje młoda dziewczyna, być może y, urodziła dziecko, potrzebowała pomocy lub coś właśnie w tym rodzaju. Może wasza córka albo mm, kuzynka, tak? Też tak można po powiedzieć. Przepraszam, tutaj piesek mi drapie. E, Tutaj, jeśli chodzi o miłość, o związki, to jest kwestia przede wszystkim właśnie wyborów, tak jak wcześniej się pokazała i po raz kolejny księżniczka pucharów, czyli może o to chodzi właśnie. I karta słońca, karta dzieci, tak, karta spełnienia marzeń, księżniczka mieczy to jest kobieta, która działa w taki nieelokwentny sposób, dość taki nieszablonowy. I ta osoba, macie wybór pomiędzy dwoma osobami, nowym, świeżym uczuciem, tutaj się pokazała, tak, tylko że to są straty materialne. Być ona może wychodzić z jakichś długów i wy jej pomagacie. A tu jest pokazana kobieta, która walczy o swoje, tak, względem i to robi wszystko dla dzieci, dla domu, dla rodziny. I ta kobieta, może ona jest w ukryciu lub z taką osobą macie do czynienia i też osoba ta może się zajmować ezoteryką, magią, rytuały, odprawiać tak jak ja. <laughs> Z taką osobą właśnie macie do czynienia. No i tu jest pokazana y, też i jasna ocena sytuacji, kogo wy macie wybrać. Jeszcze kartę tutaj dopowiemy.
No i właśnie, tutaj będą postanowienia, jakaś wygrana pod względem osiągnięcia tej stabilizacji, tak? Wy stanowczo podejmiecie, to też taka i zaborcza energia pod względem kochanków, pod względem wyboru. No, albo wy będziecie w ten sposób yy, działać, albo z taką energią będziecie mieć do czynienia. Bo tutaj energie są zimne, widzicie? Po raz kolejny pokazany jest Król Mieczy. Tutaj energie są zimne. Wy wygracie tą całą sytuację, jeśli chodzi o wybór, postawicie jasno, czego wy chcecie pod względem <clears throat> drogi. Wyjdziecie być może z tej klatki i zaczniecie budować coś nowego po tej zdradzie i kłamstwach, bo to jest pokazane zdrada, tak, i zaborczość tak samo względem kogoś lub ktoś wobec was był po prostu zaborczy i yy, nie dał, nie dopuszczał was do siebie lub odwrotnie, odwracajcie sobie energię, tak? Po prostu była blokada na uczucia, albo wasza, albo tej osoby. Tylko liczyły się finanse. I teraz wynik i rada. Wynik i rada na ten tydzień. No właśnie, odcięcie, zamknięcie, nowe projekty, podpisanie i Królowa Pucharów. Widzicie, na początku była Królowa Pucharów, tu i zakończyła. I to zakończenie pracy, zwycięstwo. Roz, y, czyli co, ktoś z przyszłości do Was powróci? No. Lub odejdzie, tak? Bo to też jest i Wasza energia. Król, <laughs> król różek. Czyli co? Ktoś odejdzie lub ktoś powróci z przeszłości, ktoś, kto darzy Was uczuciem. No. Jasne osądzenie tej całej sprawie, tej całej sytuacji. Po raz kolejny pokazała się karta sprawiedliwości. Już wcześniej z przełożenia mi się wiele razy pokazywała u Was i teraz po raz kolejny. I to jest takie rozpoczęcie czegoś nowego. To może powrócić właśnie jakaś kobieta z przeszłości, ta, którą darzyli się uczuciami, albo która Was darzy i po raz kolejny ona może być właśnie spod znaku raka, tak, lub ryby, ale tutaj bardziej rak mi się rysuje, albo skorpion, która ona yy, pod względem uczuć jest bardzo wrażliwa i empatyczna, delikatna, tak, tylko że może też i tego nie okazywać. Takie są właśnie skorpiony, że one jak się zakochają, to, to na zabój po prostu <laughs> i nie mogą odpuścić, tak, ale są też i stanowcze. I tutaj jest rozpoczęcie czegoś nowego, podpisywanie być może nowych umów, rozpoczęcie nowego związku. Dojdziecie do jakiegoś porozumienia, to też jest zachowana równowaga pomiędzy wami, taka fajna energia mi się rysuje, tak, że wy w końcu jasno postanowicie, czego wy naprawdę chcecie.
Już nie będę Wam dopowiadać, bo ta energia jest taka fajna, że nie chcę jej po prostu psuć na koniec. Ale to też może być i odcięcie, pożegnanie, tak, też i tej osoby, bo miecze to też i odci- odcięcie, to jest działanie, to jest y, akcja, reakcja, tak, względem y, umów, względem y, rozpoczęcia i zakończeń. Miecze to też jest i komunikacja w tym kierunku. Albo dojdziecie do porozumienia w tej sprawiedliwości, albo ratujecie ten związek, albo się rozstajecie. A decyzję zostawiam już dla Was. I zapraszam do kolejnych czytań, drogie koziorożce. Pa diabełki, hej!